Kanał dla dzieci.
Bajka historyczna. Fryderyk Chopin i jego Melodia Marzeń. Rozdział pierwszy. Dzieciństwo pełne muzyki. W małym domu w Warszawie urodził się chłopiec o imieniu Fryderyk. Od najmłodszych lat muzyka wypełniała jego życie. Jego matka grała na fortepianie, a Fryderyk jeszcze jako mały chłopiec zaczął odkrywać swoją miłość do tego instrumentu. Rozdział drugi. Pierwsze nuty. Gdy Fryderyk miał sześć lat, zaczął grać na fortepianie, a w wieku siedmiu lat zaczął już komponować własne melodie. Jego pierwsze utwory były proste, ale już wtedy można było usłyszeć w nich wyjątkowy talent. Jego palce tańczyły po klawiszach, tworząc piękne melodie, które zadziwiały wszystkich. Rozdział trzeci. Młody kompozytor. W młodym wieku Fryderyk zaczął studiować muzykę. Jego nauczyciele szybko zauważyli jego wyjątkowe zdolności i pomogli mu rozwijać talent. Fryderyk występował na koncertach w Warszawie, zachwycając publiczność swoją grą. Każdy, kto go słuchał, był oczarowany jego muzyką. Nadeszła chwila, gdy Fryderyk musiał opuścić Warszawę. Choć serce bolało go na myśl o rozstaniu z rodziną i ojczyzną, wiedział, że musi podążać za swoją pasją. Rozdział czwarty. Podróż do Wiednia i Paryża. Fryderyk pojechał do Wiednia, gdzie po raz pierwszy wystąpił poza Polską. Jego koncerty były wielkim sukcesem, a on sam zaczął być znany w świecie muzyki. Rozdział piąty. Paryż, miasto sztuki. Fryderyk przybył do Paryża, miasta pełnego artystów i muzyków. Tutaj miał szansę rozwinąć swoje umiejętności i dzielić się swoją muzyką z całym światem. W Paryżu spotkał wielu słynnych artystów i kompozytorów. Od nich uczył się, jak doskonalić swoje dzieła, by stać się prawdziwym mistrzem muzyki. Rozdział szósty. Nocny poeta. W Paryżu Fryderyk zyskał przydomek poeta fortepianu. Fryderyk czerpał inspirację z natury, sztuki i życia codziennego. Jego utwory opowiadały historie bez słów, przekazując emocje i uczucia. Jego muzyka była pełna emocji i romantyzmu. Jednym z jego najsłynniejszych utworów z tego okresu jest Nocturne Cis-moll. Rozdział siódmy. Miłość, muzyka i choroba. Fryderyk zakochał się w George Sand, kobiecie o silnym charakterze, która stała się jego muzą.
Ich związek był pełen pasji, ale i trudności. Ich burzliwa miłość była źródłem inspiracji dla jego muzyki. Niestety Fryderyk zmagał się z chorobą, która wpłynęła na jego życie i twórczość. Mimo to nigdy nie przestał komponować. Rozdział ósmy. Rewolucyjne dzieła. W czasie rewolucji w Paryżu Fryderyk skomponował jedne ze swoich najbardziej znaczących dzieł, w tym rewolucyjny etiud C-moll. Rozdział dziewiąty. Ostatnie koncerty. Mimo pogarszającego się zdrowia, Fryderyk nadal występował na koncertach. Jego ostatni publiczny występ był pełen emocji i jest pamiętany jako jeden z najważniejszych momentów w historii muzyki. Rozdział dziesiąty. Dziedzictwo Fryderyka Chopina. Po śmierci Fryderyka jego muzyka stała się jeszcze bardziej znacząca. Jego utwory są grane i kochane przez ludzi na całym świecie. Fryderyk Chopin zostawił po sobie nieśmiertelną muzykę, która przemawia do serc i dusz ludzi. Jego kompozycje są symbolem piękna i głębi uczuć. Muzyka Fryderyka jest jak echo jego marzeń i aspiracji. Przypomina, że każdy z nas ma w sobie muzykę, którą może wyrazić na swój sposób. Na koniec melodia twojego serca. Fryderyk Chopin nauczył nas, że muzyka to więcej niż nuty i dźwięki. To język, który pozwala wyrazić to, co niewypowiedziane. Niezależnie od tego, kim jesteś i skąd pochodzisz, masz w sobie melodię, która czeka, aby zostać usłyszana. Pamiętaj, aby nigdy nie przestawać grać na instrumencie swojego serca i dzielić się swoją muzyką z światem. I tak oto, drogie dzieci, to koniec fascynującej bajki. A jeśli chcecie słuchać więcej takich opowieści, które rozpalą waszą wyobraźnię i zabiorą was w podróż po świecie bajek i nauki, zapraszam was serdecznie do subskrypcji naszego kanału dla dzieci na YouTube. Subskrybujcie nasz kanał, zostawiajcie łapki w górę. Nie zapomnijcie też nacisnąć dzwoneczka, aby zawsze być na bieżąco z naszymi nowymi bajkami. Do zobaczenia w następnej opowieści.